O kurwa, ale jebie. Weź to i spierdalaj umyć ręce.
Widzę, że nie możecie sobie dać z nimi rady. Ale nie martwcie się, przyjaciele. Ja ich zbejtuję.
To ty bajtuj, ja potańczę.
Nie wydurniaj się, tylko mnie osłaniaj, bo mam mało H P.
No, dobra.
Śmiali się z T F A w dżungli, teraz ja się śmieję kurwa z was. No dawaj chuju mi tą manę. Kurwa chyba Blue dostało buffa i trzeba je robić w pięciu. I to będzie easy, już nie ma połowy życia.
Meanwhile.
Two hours later.
Ni chuja nie zrobię tego sam. Ziomeczki z bota, pomóżcie mi.
Nadciągam, przyjacielu.
Ty pizdo jebana, ty kurwo!
Przyjaciele, czy ja mogę robić inwajdy?
Jeszcze się głupio pytasz. Pewnie, że możesz, w końcu jesteś A D C.
W takim razie napierdalam. A i dziękuję ci za pomoc, jesteś naprawdę dobrym przywoływaczem.
Nie ma kurwa za co.
Na koniec kawał od prowadzącego. Co mówi informatyk, gdy dostanie pendrive'a na urodziny? Dzięki za pamięć. Jeżeli odcinek się podobał, pierdolnij reflinka w opisie i potwierdź maila. Peace yo.
Beating down the block, you can hear me coming.